Cześć, siemanko, witam Was, witam Was na moim kanale i dzisiaj chciałem zaprosić Was na zapowiadaną przeze mnie prezentację Duma 64 na Nintendo 64. Jak dobrze wiecie, za parę dni premiera gry Doom Eternal na wszystkie obecne platformy i przy okazji wydawca Bethesda postanowił, że odświeży Duma 64 i ja w związku z tym chciałem pokazać Wam oraz samemu zobaczyć, jak Duma 64 wygląda na Nintendo 64, gdyż nigdy nie miałem okazji sprawdzić, a na samą grę... Już polowałem gdzieś rok co najmniej, i w końcu udało się kupić taką, jak ja to lubię, wersję idealną w pudełku. Zaraz zobaczycie, zaraz wam pokażę. Najpierw rozpakujemy, a potem podłączymy i pogramy. Zagram pierwszy raz na tym dziadowskim Nintendo 64 padzie, który nie bardzo mi leży, ale postaram się. Ci co wiedzą, ci co oglądają, widzieli, jak szło w Quake'a. Nie szło, mam nadzieję, że w Duma będzie troszkę lepiej. Nie przygotowywałem się, nie uruchamiałem. Zaraz uruchomimy, zobaczymy. Tak więc zapraszam Was, dum na Nintendo 64. No i lux, paczuszka jest na stole, zaraz to szybko sprawdzimy co tu się dzieje. Zapakowane fachowo. Albo nóż tępy. Chyba nóż tępy. Jest. Jest! Uwaga, uwaga! Polowane było bardzo długo, bardzo długo, bardzo długo. I oto jest! Ha. Nasz Dum 64 na Nintendo 64. Tak jest, nie na pc tylko mamy tutaj starego klasycznego Duma. Obejrzyjmy z każdej strony pudełeczko, ta strona. Ta strona to i takie zadziorki, ale czego oczekiwać, to jest w końcu używka, która ma ponad 20 lat. Ona jest zachowana bardzo, bardzo, bardzo dobrze. A, przód, przód najlepszy, nie? Ale kozak, ja pierdziel. No i tył. Ojej, Stunning 3D graphics tutaj mamy, ultra smooth, smooth gameplay. Hmm, hmm, hmm. zaraz będziemy testować wszystko super elegancko, tył fajnie wygląda podoba mi się, kultowy znaczek 15 widać? <śpomina> przypomina się dużo rzeczy z tym związanych, no i teraz sobie otwórzmy delikatnie pudełeczko ojej, kart, jaki piękny piękne jakie piękne tutaj to plastikowe etui, do tego mamy książeczkę uła coś tu wpisane jest Mm, tu jest jak sterować. O, to będzie ciekawe. Tu mamy strajfy, Ja że Zanim ja się przyzwyczaję do tego sterowania, to pewnie będą gromy lecieć. Przeglądam, może jakieś euro albo dolary w środku zostały jeszcze. Zostały jakieś, patrzcie, saved password. Ktoś sobie po prostu wpisywał. Ale zajebioza, patrzcie. A no, ktoś tutaj tą grę musiał nieźle wymordować swego czasu. Zajebiście, to dopiero daje klimacik. No i teraz, cartridge, wersja PAL. Elegancki. Tak elegancki, że wygląda jak nówka. Tutaj w środku puszczą się jak psu dupa te piny. Wow. No to co, wypakujemy sobie teraz Nintendo i uruchomimy Duma. I chwilę pogramy. To tak szybko. To jest moja wersja pal w boksiku. Tak jest, to jest pal. Chyba to jest pal. Tak jest, to jest wersja pal. Mamy pada. Mamy konsolkę. Mamy zasilacz. I mnóstwo rzeczy, które są niepotrzebne, brakuje przewodu audiowizualnego, zaraz go skombinuję i widzimy się za chwilę uruchamiając gierkę. No i witam Was na specjalnie przygotowanym, zbudowanym na potrzeby prezentacji Duma 64 stanowisku. Wszystko podpięte, nawet rozpaliłem tutaj w lewym dolnym rogu świecę, która jeszcze ciąży ze mną od czasów Komunii Świętej. Dzisiaj akurat w parze z Dumem będą tworzyli niezapomniany duet. Tak więc nie przedłużajmy, odpalamy Duma. Tak, teraz odpalamy. Dum jest podpięty pod monitor Samsung SyncMaster 741MP. Świetny monitor, każdemu polecam. A sam dźwięk pod Logitechy z THXem. Tu mamy intro. Co tu się wyprawia w ogóle? Wszyscy do nas strzelają. Tu chyba mamy litery. Jest DOOM. Bardzo ładne. Intro kaszeniaste, ale logo super. Padzik jest, widzicie? Będę tak grał zaraz jak w kłęka. Dobra, dajmy najpierw start. Tu jest trigger z tyłu, i nim będziemy pewnie strzelać. Zacznijmy sobie od poziomu takiego. Ja pierdlić, aż się boję ze sterowaniem. O, wow! Aha, dobrze. Czyli tak, sterujemy, tak jak widzicie, tutaj tą gałeczką. Lewo, prawo, tym co robimy? Robimy to samo. Tu mamy strajf prawo, lewo. Aha, strzelamy. Aha, tutaj zmieniamy rodzaj broni. Troszkę głośniej. Aha, tu mamy mapkę. Czyli muszę złapać tak, pistolecik i iść przód, tył i strzelać. Tak, dobra, rozumiem. O, i od razu z grubej rury będziemy grzać. Czy mamy shotgun? Mamy już jakiegoś przeciwnika. Shotgun nie ma tej animacji takiej z boku. Szkoda, może to się jakoś da zmienić. Już napieprzają z wszystkich stron. Ale psychodela, jacie piernicze. No tak, przecież to jest kartycz, Nie będziemy słyszeć muzyki, będziemy słyszeć tylko i wyłącznie jakieś dźwięki. Jak to się otwiera? Aha, tym przyciskiem, dobra. Toś tu napieprza do mnie. Ole psychodela. No ale dum wygląda kozacko. Co to kurwa było? A tam jest jakiś kaszalot powiem wam, że rozpraszam rozprasza mnie te trzeszczenie tych dźwięków. Tu się otwiera. O, mamy sekret, tak? A tutaj już nie przeskoczysz, nie przeskoczy się. Dzik nie przeskoczy. Czekajcie, a z tej strony. Z tej strony. Co to jest za przycisk? O! O i zaraz się zamknie, bo to pewnie czasowe. Idź tam. Co to za miejsce? O, już piła, ale jaja. Chodź tu który, obetnę ci jaja. To, to winda? Tak? Sterowanie jest przejebane. Tutaj tak, tak. Ja ciekawe mam O kurwa. Jak się przestraszyłem. Ta piła nie robi w ogóle wrażenia. Lepiej się shotguna. Fajne. Gdzie jest shotgun? Jest. Czekam na te kolorki, takie jeszcze, takie neonowe, które są wyświetlane przez Nintendo. W ogóle to. Gdzie ja wlazłem Gdzieś na górę, tak? Na górę wszedłem. Co tutaj mamy? To tu jest jakiś przycisk, dobra. No i się zesrało. Jest. Dobra, czy to się da wytrzymać w tym dźwięku dłużej niż pół godziny? Tego nie wiem. Spadłem. You need a blue key. Mhm. Gdzie ten klucz może być? Dajcie mapę. Tu? Dobrze pamiętam. A to się można tak poruszać. Czyli mamy teraz GTA wersji Doom? windą jeszcze raz. Szkoda, że nie ma tu podbicia wyższej rozdzielczości, bo tekstury są całkiem ładne. Gdzie ta kurwa karta może być? Co tu leży? Krążę w kółeczko. A może tutaj jest... Przycisk, jeszcze gdzieś tu był. Całkiem dobrze chodzę. O, jest karta tu mruga. Kurwa, byłeś tu przecież. Idziemy na dół. Gdzie to było? Tu. O jest. Tu pewnie będzie coś ciekawego. Dzień śmieciu Ci są odizolowani z, z przyczyn. Wiadomy, zarażeni wirusem, wiadomo jakim, ale wyłapałem przycisk, co to daje? Ciu, ciu, ciu. Co to? O kurwa, kurwa, no spier... jak tu bez strajfów grać? No przecież mnie zajebie zaraz, idę stąd. Chodź tu, tu są strajfy. Jak te strajfy działają? Dziwnie to działa. Dobra, nie ma co to się wtedy przecież w bólach rodziły te gry. Idziemy dalej. Co to tutaj jest? Znowu coś idzie. Czemu ja się cofam sam? Co się pad bał, czy co? Tak zwany pływający pad się zrobił. Zajebiście po prostu. Dobra, coś tu wcisnąłem nie wiem o co chodzi. Mam drugiego pada, ale nie chcę mi się wyciągać. O, tu coś jest. Idziemy tu. Fajnie. Jezu, jakie dźwięki. Można się po prostu posrać. Ej, bo to trzeba. Czer... Co, to? Co, to, co to? Co to? Co to? Co to? Aha, to się otworzyło? Czy to było? To się otworzyło. To tam trzeba iść. No cofa mi sam, no Na dół, w prawo czy w lewo? Tu idź. Idź Ja pierdolę. dobra, idę dalej. Co to jest? A stąd tu przyszedłem przecież dobra Czy ja to w ogóle przejdę Tuż byliśmy, aha Tuż już też byliśmy Panie, to przejebane, to przecież tak nie było, teraz grałem. Dobra, jesteśmy gdzieś tutaj. Tu jeszcze nie byłem. Tak to się kiedyś grało, nie było, że się wcisnęło i pokazywało, gdzie mam iść. Ło! Wow. Wpadłem w jakiś sekret. Jupik, co to było? Jakaś morda. Co to było? Jeszcze raz co To sekret jakiś, czy co? Aha, to tu już byliśmy 10 razy. Chodźmy jeszcze tutaj. Co to za drzwi? Cofa, sama mapa się włączyła. W sumie lepiej jak się cofa, niż jak ma no, iść do przodu sam. Piernicza jaka schiza. Dobra, jakoś sobie poradziłem na tym drewnianym joysticku Pierdzielę, jaki to gówno ten pad. Co tu jest? O, Exit. Jest pierwszy poziom, mamy załatwiony no jeszcze, jeszcze udało się trochę przejść. 100% killsów mm, Jedna czwarta tych sekretów. O, i mamy kodzik. Idziemy dalej. Ale słuchajcie, tutaj ta, ta gałeczka to... Nie wiem czemu to tak... Też się cofa. Dobra, jesteśmy gdzieś tutaj. Dobrze mordować, zabijać Co to jest? Żółty klucz, no to standardowo trzeba teraz łazić szukać Co to jest? Tak, cofaj się, cofaj O tu coś jest o Jezu, co to jest? Padłem. No już się pogubiłem całkowicie, co tu się jest? Co to za beczki? Co to rakietnica? Nie, co to... O. Aha, no dobra. Tak zwany minigun to jest, który pozwolił mi zabić ich wszystkich. Dalej muszę wejść. Tu coś widzę. Co to jest? Tak, weź se wciśnij, jak sam ci cofa. Uuu, uu, co to było? O, armor. Coś tam widzę. Light amplification googles. Light amplification Berserk. A, berserk mógłbym teraz tłuc ich wszystkich Pewnie jedno z czołowcy No ale co mam tu tłuc, jak tu nikogo nie ma Aha. O, słyszę jakiegoś kutasa tam Gdzie on jest? Chodź tu, ci z Berserka zajebie Łooo, czad Co po Berserku? Jest Chodź tu Mamy armor, widzę jakiś niebieski klucz. Tym razem już widzę. Co tu jeszcze jest? Healthów nie potrzebuję. O co tu chodzi? O, coś tutaj jest. Dobra. Weź to kurwa w I ja on spierdolił ten klucz. Tu jest! Ty, zniknął. O co tu chodzi? Tu jest. Aha, dobra, czyli on gdzieś tu znika, tak? I co ja mam, jak skakać nie można, to co ja mam tu zrobić? Jest tu jakiś przycisk gdzieś? Przed tymi baczkami? Co to jest? Przycisk gdzieś? O co tu chodzi? O kurde! Tu też mnie zgniecie? Co? Aha, czyli tu zgniata, chyba tutaj. A nie wiem, czekajcie, trzeba to szybko zrobić. A ja pierdolę. Dobra, to tak że sam se już cofasz. Się wziąć klucz. Co to za gościu? Tutaj do, z, musiałbym mieć taki palec, który będzie tu wychodził, od dołu. To Czyli szósty palec bym musiał mieć, żebym strajfował w prawo. W lewo mogę tu. Dobra, mam niebieski klucz, ale nie pamiętam czy są niebieskie drzwi. Gdzieś było niebieskiego chyba. Tak dobrze nie mówię? Tu już widzę trupy. O tam coś chodzi. Tam jest niebieski. Już byłem, to jest sam początek. Na samym początku był niebieski, tak czy żółty? Kurwa, nie pamiętam. To jest żółty. A, no to dobrze. Mm. Tu jest już na niebiesko. Mapę dawaj. tu widzę, coś jest. Tu i w lewo. O, tu. Idziemy tu zobaczymy co się stanie. Spadaj o już spadłem gdzieś coś tu będzie. Tu się boję. To było. Tu trzeba przechodzić, trzeba zapierdalać. Aha, dobra. No, niestety pokrzyżował plany ten pad. Oprócz Level. I tak dużo wyszło chyba filmu. Dobra, 17 minut, powiem, moi drodzy, ci, co wytrwali do końca, to bardzo im dziękuję. Pad się popsuł. Ale pokazałem wam, jak to wyglądało. A teraz zapraszam Was, żebyście pograli sobie w Dum internal. Bo ja taki mam zamiar. Czekam długo. Parę dni zostało i będę tu w sprzęcie obok grał. Ciekawe, jaka, jakie porównanie. Puścić tutaj Duma 64, a tutaj Duma Eternal. Jak to się ma jedno do drugiego, jakie to robi wrażenie? A sama gra duma 64, bardzo fajna, bardzo fajna. Oczywiście sterowanie kaszanka, ale, ale idzie się przyzwyczaić. No, no. Psychodela, ostra psychodela. kartycz nie pojmuje tutaj, nie, nie pojmuje, nie, nie uda się na niego wcisnąć, nie udało się wcisnąć żadnej y, fajnej muzyki, tylko mamy takie ambitne y, dźwięki, które naprawdę mogą y, wprowadzić w stanie psychodeli. Mi się podoba, polecam. Choć sama gra nie jest droga, bo kosztuje 250 zł w takim stanie, jak ja tutaj sobie kupiłem, ale ja jako kolekcjoner ponad rok zbierałem na tę. Się i udało się kupić. Trzymajcie się, kończę na razie i cześć.